Siemano maneczko, z tej strony Pierwsza Gra i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, mam 25. rangę i 786 pucharków. I nie uwierzycie, co się stało. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Pierwszy w Polsce jestem. Pierwszy w Polsce. Pierwszy. Bo może mi się uda jutro, jeszcze jutro wbić 1000 pucharków, mój cel jest. A dzisiaj mój cel jest jeszcze, żeby wbić 850, więc to ja w globalu jestem. Jezus, nie tak. Czy w globalu jestem za Sendi? Oj nie, muszę dobić. Ile? Muszę dobić jeszcze pucharków. A do 800 to na luzie dobiję. Więc to tyle. Elo Benz.